W Minecrafcie ogólnie znanym sposobem na bana jest komenda /ban i nick gracza. Powoduje ona to, że dana osoba nie może już nigdy wejść na serwer. Jednak musi to zostać użyte przez kogoś, kto ma permisję operatora. A na serwerze bez zasad, na którym gram, czyli na anarchiasmp, nie mam takich uprawnień. Ale co jeśli wam powiem, że to nie jest jedyny sposób na bana? Już kiedyś gracze legendarnego serwera 2B2T wymyślali swoje sposoby na pozbycie się nowo przybyłych kolegów. A dzisiaj wykorzystam jeden z nich na anarchii. Jaki? Oglądajcie. Wróćmy do 20 czerwca, kiedy to pewne dwie osoby próbowały mnie strapować.
Wszyscy jesteście gotowi?
Ja tak.
No to let's go.
Nie gadaj, że mechanizm zrobiłeś ty.
Stary TNT właśnie leci.
Generalnie był to ogromny zamek i myślałem, że będzie to reakcja na coś, co jest ukryte w środku. Jednak wszystko się bardzo przedłużało i od razu nabrałem podejrzeń. Hitnąłem wtedy z łapki Blankiego dla bezpieczeństwa. Okazało się, że cała budowla była zrobiona po to, aby mnie zabić.
No.
Dobra, ja to otwieram.
O nie, zniszczyłem.
Chłopcu grifuje swój dom, nie?
Ja to Aaaa! Słyszę, słyszę!
Ja też słyszę!
Nie wybuchnęło!
<laughs>
Co jest?
Co jest?
Ej, zabiłem Blankiego!
Nie mogę!
Niestety, coś poszło chłopakom nie tak i Blanki sam się wysadził, a ja zyskałem kolejne serce. W nocy 22 czerwca afikk poprosił, aby nie wchodzić do endu. Wiedziałem, co kombinuje, bo Trumpek zrobił identyczną rzecz, gdzie zbudował bardzo efektywną farmę obsa właśnie w tym wymiarze. Spytałem, czy podzieliłby się może obsydianem, a odpowiedź była niestety negatywna i ciut agresywna, więc rozpocząłem poszukiwania end portalu.
Pierwszy portal jest minus 940 na minus 1468. Dobra, widzowie, odwiedzam pierwszą lokację. Wkopujemy się, utrzemy nosa koledze, zobaczymy.
Bo skoro jest mi blokowane wejście do endu, to też chciałem coś w zamian. Czemu go szukałem? Ponieważ przy nim znajdowały się rzeczy potrzebne do farmy, takie jak chunk loader, bałwanek i zombie. A znajdując to, mogłem mieć nad nimi kontrolę. Miałem naprawdę gigantycznego farta, bo w sumie postanowiłem pójść do najbliższego portalu endu od spawna i to był właśnie ten, którego szukałem.
No witam, przyszedłem sprawdzić, jak tu idą prace.
<laughs> No to produktywnie, chcesz no ale czemu rozwaliłeś to?
To Wither, Wither, Wither.
Ale co,
Aj, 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 aj.
Boże, i teraz kurna.
Koniec końców dogadaliśmy się na 50 tysięcy obsa w zamian za nieprzeszkadzanie i moją protekcję farmy.
Mi by się przydało, nie wiem, z 50 koła obsa. Też jakby mogę oferować to, że będę pilnował tej farmy jakoś i po prostu...
No dobra, możemy się tak dogadać.
Chciałem mieć coś w zamian za to, że nie mogę wchodzić do endu, a potrzebowałem też obsydianu do jednego z przyszłych projektów. 2 dni później udałem się na kordy Stasza, które podał mi afikk. Okazało się, że było to w jaskini, w której była woda, a ja spodziewając się jakiegoś trapa, użyłem jej, by ochroniła mnie przed ewentualnym wybuchem. Zresztą sami zobaczcie.
Obsydianu tam oczywiście nie było, ale w głowie miałem już pomysł, jak go odzyskać i dać nauczkę Afikowi. Tymczasem dranhis 26 czerwca napisał do mnie, czy dam radę nagrać reakcję na jego budowlę. Oczywiście się zgodziłem.
Co ty tu kombinujesz, panie Krzysztofie?
Nic jeszcze nie zbudowałem na anarchii, co nie?
Tak jest.
Ja chciałem ci pokazać swoje umiejętności budowania. Zacznij odliczać, ile mi to zajmie.
Już mogę patrzeć? 7 sekund.
Tak.
7 sekund, już wychodzę, tak?
Tak, wychodź.
Dobra, wychodzę. Wychodzę, o, co jest? Krzysiek podziemną wioskę zbudował. Yo!
Zajebista, co nie?
Fajne. Co to, jak się nazywa to miasteczko, panie Krzysztofie?
Ja bym powiedział, że to bardziej takie moje sanktuarium jest.
A, sanktuarium. Trochę podejrzany był ten płaski teren z piasku. <laughs> Nie chciałem nic mówić, ale ładnie, nie ma nic tutaj w środku. Takie...
Nie.
O! Nie spodziewałem się tego. Mogłem nie otwierać tych drzwi, ja pierdzielę.
No i tak właśnie kończy się reakcja na budowlę na anarchii. Oczywiście dranhis zwrócił mi większość moich itemków wraz z bonusowym obsydianem od niego.
Chcę ci zrobić rekompensatę, trzymaj.
Rekompensata.
Mogłeś nic nie dostać, co nie?
No kurde, no fajny, fajny, fajny.
To jest chyba najlepszy set na serwie.
A miecz masz jakieś coś?
No, z mieczem problem chyba.
A jedyne, co mnie poddenerwowało, to to, że zabił mnie moją własną pułapką, którą próbowałem zabić właśnie jego, a uszedł z życiem wyłącznie dzięki lagowi serwera. No cóż, jego też zapisuję do osób, na których się zemszczę.
Widzowie, przed chwilą afikk, który chyba awczy na serwerze, został zabity przez zombiaka. Idę go szybko szukać na spawnie. Może się zrespił akurat na spawnie. Zobaczmy, czy jest akurat tam.
Potem jak zobaczyłem, że afikk zginął, zbudowałem w jego bazie w pobliżu spawna bedtrapa. Polega to na obtoczeniu łóżka obsydianem i zalaniem go lawą, co powoduje, że jeżeli gracz ma tam zapisany respawn point, to rodzi się w lawie i nieustannie ginie. Wtedy musiałby ktoś go uratować. Potem zobaczyłem na czacie achievement zdobyty przez niego, co oznaczało to, że jego punkt odrodzenia znajduje się gdzieś indziej, więc odpuściłem. Przechodziłem więc do planu zemsty, do którego potrzebowałem między innymi czarnego tuszu z ośmiorniczek i piórek z kurczaków. Trochę ich musiałem pozabijać, ale na szczęście są to pospolite moby, także z tym nie było problemu. Potem zacząłem zbierać książki z biblioteczek, które miałem w shulkerboxach po wcześniejszych wizytach we wioskach villagerów. A z tego wszystkiego stworzyłem książki z piórem, dzięki którym dokonam swojej zemsty. A czym konkretnie jest bookbanning? Jest to działanie polegające na zbanowaniu gracza używając shulkerboxa wypełnionego książkami. Swego czasu było to popularne na serwerze 2B2T, gdzie pewne grupy potrafiły przyczynić się aż do 400 zablokowanych kont nowych graczy. Oszukiwali ich, że dostaną itemy, a dostawali tak naprawdę shulkera z niespodzianką w postaci bana. Ale na czym to dokładnie polega? Taki boksik musi mieć 27 oddzielnie położonych książek, gdzie 100 stron w każdej książce, czyli ich maksymalna ilość, ma być zapełnione znakami. A najlepiej działają skopiowane emotikony.
Będziemy wypełniać książkę 100 stronami pełnych Pełnym po prostu znaków, będą one pełne znaków i to nie mogą być chyba, z tego co wiem, normalne litery, tylko jakieś tam emotikonki przerobione na tekst zrobimy. Po prostu kopiujemy emotikonkę, także ja teraz skopiowałem emotikonkę takiej buźki płaczącej z Messengera, wklejam sobie tutaj. Ok, no i takie coś na każdej stronie sobie tutaj wklejamy, 100 stron i tak cały shulker książek.
Jest to ogromna ilość pakietów danych, która jest niemożliwa do przetworzenia dla serwera, co powoduje, że jeżeli jakaś osoba posiada takiego shulkera w ekwipunku, to nie może wejść na serwer i jest nieustannie wyrzucana.
Nie jest w stanie przetworzyć takiej informacji, takiej ilości informacji i po prostu wyrzuca z serwera gracza, który ma takiego shulkera chyba tam w ekwipunku, czy wyrzucony po prostu.
Z początku, oglądając filmy o tym zjawisku, myślałem, że sam wyrzucony shulker z takimi książkami zbanuje cały chunk w regionie 32 na 32 kratki, ale widocznie silnik Paper, na którym stoi serwer, w jakiś sposób to blokuje, bądź po prostu zostało to spatchowane. I byłem lekko zdziwiony, że po skopaniu shulkera tak naprawdę nic się nie działo, do czasu, aż wziąłem go do ekwipunku.
No ale sprawdźmy, czy... A, okej, nawet... Okej. Ja pierdzielę, no i się zbanowałem! Nie wierzę w to, zbanowałem się, ale to działa! Ale teraz jestem z shulker zbanowany. Ja pierdzielę, no nie. Dobra, widzowie, jesteśmy teraz na localhoście, wygrałem tutaj Papera, silnik z 1.18.1, najnowszy i zobaczymy właśnie, jak to się wszystko zachowuje. Musimy sprawdzić, tak, o co tu chodzi. Generalnie to powinno działać tak, że jeżeli ja na survivalu wykopię tego shulkera, załóżmy, że to wypadło i 32 kratki w prawo, tutaj o naprzód, w tył i w bok 32 kratki od tego przedmiotu. Nie mogę się zbliżyć mniej niż 32 kratki od tego przedmiotu, bo zostanę wskikowany z serwera, czy tak zwany chunk banowany. Niszczę to. Okej, nic się nie stało. A, jednak się stało. I teraz nawet jeżeli otworzę hoppera z tym shulkerem, to jestem chunk banowany.
Po wielokrotnych próbach łączenia się z serwerem przez cały dzień, w końcu zostałem wpuszczony i mój ekwipunek został cofnięty do chwili sprzed bookbana, co wydawało mi się bardzo dziwne. Znowu stworzyłem niebezpiecznego shulkerboxa, którego nie mogłem w jakikolwiek sposób przetransportować nigdzie indziej niż spod wyspy.
Teraz jakby nie mogę go podnieść, przetransportowałem go sobie hopperem do skrzyni. No i nie możesz otworzyć hoppera z tym, nie możesz otworzyć z tym skrzyni. <laughs> Jest kurde, chyba ten już albo przepadł, albo trzeba kogoś zwabić, żeby to sobie to wziął po prostu.
I od dzisiaj, prawdopodobnie do zniszczenia skrzynki i spalenia jej, będzie on się tam znajdował, kikując graczy po jej otworzeniu. Następnym etapem w moim przebiegłym planie było zbudowanie struktury, którą potem nazwałem wyrocznią. Dlaczego akurat w taki sposób? Tego dowiecie się później. Załadowałem Więc schematyka budowli.
Okej, załadowałem schemat i mniej więcej w taki sposób będzie to wyglądać.
Ustawiłem ją, zacząłem równać teren wokół i przystąpiłem do zbierania pierwszych materiałów. Stwierdziłem, że odpalę potem streama, gdzie razem z wami zbierałem materiały i budowałem tę strukturę. Sama budowa nie zajęła mi jakoś dużo, a na sam koniec przy wykańczaniu jej poprosiłem widzów o ocenę.
Imo 10 na 10.
No kurde, teraz tutaj taka improwizacja poszła, chłopie, jeszcze patrz dodamy tu.
Dawaj, pokaż całość, niech widzowie ocenią. Jeszcze nie pokazałeś budowli, już 10 na 10 piszą.
<laughs> Nie no widzowie, dzięki, tak. Patrzcie, taka jest budowla. O, elegancko to wygląda z tym emeraldem w sumie.
Następnie przeszedłem do skonstruowania prostego mechanizmu, który miał polegać na wyrzuceniu shulkera przez schodek po kliknięciu odpowiedniego przycisku.
Teraz tak, jeżeli ja postawię tego shulkera już i rozprowadzę te książki, tak to zostawię i wyjdę z tego, to już nie ma odwrotu. Muszę go skopać tak, żeby on wleciał dosłownie tu. Nie może wlecieć nigdzie indziej. Jest uzbrojony. Skopujemy to. Nie mogę tego wziąć do ekwipunku, bo... Okej. Jest jedyny sposób, żeby sprawdzić, czy to działa. Jeżeli kliknę to i mnie skikuje z serwera, to znaczy, że działa. No i elegancko.
Potrzebowałem też dokładnie 135 książek, aby wypełnić nimi do pełna 5 shulkerów, które następnie miałem wsadzić do 5 droperów w środku wyroczni. A same książki trzeba było umieścić po jednej sztuce w każdym slocie boksa, aby bookban zadziałał. Kiedy miałem zapraszać już uczestników mojego losowania, pewnie nieproszeni jegomoście postanowili tam wejść i sprawdzić, o co chodzi.
Piter mówił, żeby nikt nie wbijał. <laughs> My wbijemy.
Nie ma opcji, człowieku, ja tu
Cio, ci, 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 ci. Chodź, tam shulkery leżą na ziemi.
Człowieku.
Czekaj, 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 czekaj.
Nagroda numer 1 bardzo słaba.
Tak właśnie Sagi przez przypadek zbookbanował Kapiego, ale wyjaśnił wam też po części, jak będzie działała pułapka.
Zostaw! Co się stało?
<laughs> Co jest?
Bana dostałem? Czy co? Proszę, pograłem? No, super. Bardzo super, Piotrek.
Jak pewnie widzieliście, był tutaj pewien osobnik <laughs> o niku Kapi33. Tutaj Sagi kliknął chyba przez przypadek dispenser numer 1 i dispenser numer 2, ponieważ nie ma tu dwóch shulkerów. No i Kapi, no, zbanował się i to jeszcze w sumie dwa razy mocniej, bo podniósł dwa shulkery w jednym momencie, także no pozdro, <laughs> pozdro dla Kapiego.
Uzupełniłem więc brakujące shulkery i przeszedłem do akcji wyrocznia.
Witam cię, panie Krzysztofie.
Cześć.
<laughs> Witam cię, no jak widziałeś, tutaj ci pokazywałem już. Jest to, można powiedzieć, że jest to wyrocznia. Wiadomo, mieliśmy na serwerze różne jakieś tam konflikty, prawda? No nie działo się między nami dobrze w niektórych momentach. Tutaj będziesz miał taką, że tak powiem, minigierkę, taką zagadkę, nie? Ja ci tutaj przysięgam, że nie zginiesz. Jak widzisz, mamy tutaj 5 jakby nagród, prawda?
No tak.
I są od bardzo słabej i teraz wybór należy do ciebie, jaką chcesz dostać nagrodę.
W skrócie, zadaniem Dranhisa było ocenienie, jak myśli, jakie mamy relacje między sobą i na jaką nagrodę zasługuje. Powiedziałem mu, że jeżeli wybierze poprawną odpowiedź, to zostanie wynagrodzony. Jeżeli złą, to w shulkerze będą śmieciowe itemki.
Myślę, że nasza relacja jest właśnie średnia, bo jednak ja ci oddałem te itemy, lubimy się.
Mhm.
Poza tym, że cię nigdy nie zabiłem, tylko rozwaliłem ci wyspę, to chyba nasza relacja jest na dobrych torach.
Okej. Okej, zobacz nagrodę swoją.
Co jest? Co jest?
O kurde, stary!
Prawda była natomiast taka, że wszędzie były bookbanujące shulkery. No i pora na kolejnego kandydata.
Patrz, tutaj mamy posąg, ja go budowałem na live, też pewnie widziałeś wcześniej, prosiłem, żeby nikt nie wchodził do niego. Zapraszam cię do środka, tutaj nic nie ma. I słuchaj, wyrocznia właśnie polega na tym, że musisz odpowiedzieć poprawnie na pytanie. Pytanie brzmi, jak oceniasz swoje stosunki z Piterem?
No to tak myślę, no była ta sytuacja z Endem, no i ja później też tam trochę oszukałem cię, można powiedzieć. Ja myślę, że bym wybrał niezłą.
Mhm. Czekaj, tutaj to mam wypaść shulker, kliknij jeszcze raz, bo...
Co to?
O.
Aha.
Ja ci powiem, jak się odbanować, ale najpierw potrzebuję 50 tysięcy <laughs> obsydianu.
Aha.
<laughs> Kurde, boję się.
Nie, jeszcze kobel jest. No są skrzynki, sprawdź se.
Dobra, tutaj proces przenoszenia został skończony. Patrzcie, ile to jest, widzowie, kurde, obsa. No nieźle. Ja oczywiście dotrzymam słowa i biorę tylko to, co się ugadałem z Afikiem. Nie biorę nic więcej.
Koniec końców rozliczyłem się z moimi oprawcami i zyskałem obiecane mi 50 tysięcy obsydianu ze stasza Afika, chowając je w bezpiecznym miejscu.